Bardzo ciężko jest odkrywać koło na nowo i wymyślać cały czas tematy na zajęcia z konstruowania po swojemu, nie inspirując się żadnymi materiałami z zewnątrz. Oczywiście, jeśli mamy swoje własne pomysły, moim zdaniem one są najlepsze i należy je wdrażać w pierwszej kolejności, ale jeśli zdarzy się taka sytuacja, że kompletnie nie wiemy, co zrobić, albo mamy tylko mgliste pomysły czy luźne założenia, co chcielibyśmy zrealizować, to warto wesprzeć się materiałami z zewnątrz i w tym filmie przedstawię kilka miejsc, gdzie warto szukać inspiracji i pomysłów na zajęcia związane z majsterkowaniem. Pierwszym oczywistym miejscem jest wyszukiwarka Google. I tutaj bardzo ważne jest to, aby wyszukiwać informacje w języku angielskim, ponieważ cały czas w polskojęzycznym internecie nie ma zbyt wielu materiałów związanych z zajęciami z konstruowania, czy szeroko związanym z STEM-em, czy tak zwanym STEAM-em. Jest tego dosyć niewiele w porównaniu z globalnym anglojęzycznym internetem. Dlatego radzę, aby w oknie wyszukiwarki wpisywać tagi czy hasła związane z zajęciami dla dzieci, młodzieży przy wykorzystaniu narzędzi właśnie w języku angielskim. Dzięki temu mamy dostęp do wiedzy z całego świata i nie tylko otrzymujemy wyniki związane z działalnością osób w krajach anglosaskich, czyli w rejonie Wielkiej Brytanii czy na przykład w Stanach Zjednoczonych, ale też z całego świata i warto się inspirować tym, co robią ludzie na przykład w Afryce, w krajach Dalekiego Wschodu, na przykład w Japonii czy w Ameryce Południowej. Można naprawdę bardzo ciekawe inspiracje w ten sposób zebrać z całego świata. Kolejnym miejscem w internecie, gdzie można poszukiwać inspiracji, jest portal Pinterest. Jest on trochę mniej popularny w Polsce, a z drugiej strony bardzo mocno popularny, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, i służy do wyszukiwania różnych pomysłów i inspiracji w sposób wizualny, ponieważ strona jest skonstruowana w taki sposób, że od razu mamy widok na galerię zdjęć, które pokazują różne pomysły na dekorowanie domu, projektowanie wnętrz, na różne rękodzieła. Jest tam bardzo dużo przepisów kulinarnych i też bardzo dużo inspiracji na aktywności z dziećmi i młodzieżą. Pinterest, tak samo jak Google, najlepiej obsługiwać za pomocą języka angielskiego, ponieważ wtedy znacznie łatwiej znajdziemy interesujące nas pomysły. Wpisujemy po prostu słowa kluczowe i Pinterest nawet sam nam sugeruje kolejne powiązane tagi, które możemy dodać do naszego zapytania i otrzymujemy widok na różne pomysły, inspiracje. Pinterest jest też o tyle fajny, że ma konstrukcję szkatułkową, czyli w momencie, kiedy klikniemy w interesujący nas obrazek, to automatycznie widzimy rekomendacje do innych pomysłów powiązanych z tym, w które kliknęliśmy. Następne miejsce jest troszkę nieoczywiste i niekonwencjonalne i są to stare książki, podręczniki. Osobiście jestem wielkim fanem kolekcjonowania różnych starych perelowskich podręczników związanych z majsterkowaniem i konstruowaniem. Okazuje się, że w tamtych czasach w Polsce ukazywało się bardzo dużo ciekawych materiałów związanych z majsterkowaniem w przeróżnych kontekstach. Zaczynając od Adama Słodowego i jego kultowych książek, które zawsze warto mieć pod ręką, znajdują się tam naprawdę bardzo ciekawe inspiracje. Poprzez poradniki z serii Zrób to sam z wydawnictwa harcerskiego. Bardzo polecam polować na tego typu zeszyty, które ukazują się od końcówki lat 50. i można zobaczyć, co już 60 ponad lat temu, jakie projekty były proponowane do realizacji wspólnie z dziećmi czy młodzieżą. I na tego typu książki najlepiej polować w różnych antykwariatach, ale też można szukać je w internecie. Następnym miejscem, tym razem w internecie, jest portal YouTube. Jest to też może mało oryginalny pomysł na szukanie inspiracji, ale YouTube wbrew pozorom zawiera mnóstwo filmów z całego świata. Też oczywiście wyszukujemy je po angielsku, wtedy mamy znacznie większą bazę dostępnych materiałów. Nie należy się przejmować, moim zdaniem, jeśli czegoś nie do końca rozumiemy po angielsku, ponieważ język wizualny jest uniwersalny i widzimy, co ktoś zrobił. Często tego typu tutoriale czy filmy związane z budowaniem czegoś są w ogóle bez komentarza, więc są totalnie uniwersalne, jeśli chodzi o język. I tak samo jak na Pinterestie, klikając w jeden film, mamy od razu propozycję innych filmów i w ten sposób możemy przeglądać wiele ciekawych rzeczy, które są związane z tym tematem, którego poszukiwania właśnie rozpoczynamy na YouTubie. I ostatnim nieoczywistym miejscem, gdzie możemy poszukiwać inspiracji na kolejne warsztaty, są nasze własne zajęcia i uczestnicy zajęć, ponieważ bardzo często zgłaszają różne swoje pomysły na to, co można robić, co można budować, czy coś ciekawego powstaje w trakcie zajęć. Ja bardzo często się inspiruję tym, co słyszę od uczestników naszych zajęć i potem wykorzystuję to albo w jakiś sposób modyfikuję, adaptuję do kolejnych scenariuszy i warto sobie to gdzieś zapisywać i mieć na uwadze, że uczestnicy zajęć są moim zdaniem prawdziwą skarbnicą pomysłów na kolejne zajęcia.